Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kiedy kilka tygodni temu prosiliśmy Państwa o to, żebyście przeznaczyli pieniądze, aby pomóc Polakom, słyszeliśmy informację, że pieniędzy nie ma. Dzisiaj nawet nikt się nie zająknął, że za ustawą, która ma przez trzy miesiące przedłużyć czas, i aby, abyśmy pomagali, jak Państwo mówicie, Ukraińcom na terenie Polski, ta ustawa pociąga za sobą wydatek z budżetu państwa w wysokości sześciu miliardów złotych. My już przekazaliśmy ponad sto miliardów złotych jako forma pomocy Ukraińcom na terenie Polski i zachęcam do refleksji, ponieważ w tym samym czasie, kiedy Państwo od wczoraj późnym popołudniem złożyliście przecież tą ustawę i poinformowaliście nas, posłów, że chcecie dzisiaj nad nią debatować, to dla mnie to jest takie trochę przepychanie kolanem i Państwo jeszcze niedawno krytykowaliście Prawo i Sprawiedliwość, że robiła wrzutki. Dla nas to jest typowa, typowa wrzutka. Państwu nie przeszkadza, że w tym samym czasie, kiedy bez, bez, bezrefleksyjnie często przekazujemy wsparcie finansowe Ukraińcom, ta sama Ukraina składa skargę na Polskę w, w świato-, do Światowej Organizacji Handlu w sprawie importu zboża. Państwu nie przeszkadza, że nasi muszą się bronić przed zalewem nielegalnego zboża z Ukrainy. Państwu nie przeszkadza, że tym cza-, w tym czasie, kiedy wy dajecie pieniądze Ukraińcom, nasi przewoźnicy muszą również walczyć o przetrwanie. Pan poseł złożył wniosek o odrzucenie projektu ustawy w pierwszym czytaniu. Jesteśmy jedynym krajem, który zrównuje prawa nieobywateli z obywatelami i raz jeszcze zwracam uwagę, że państwo lekką ręką chcecie dać Ukraińcom sześć miliardów złotych.
Bardzo dziękuję.